Dzień dobry, witamy po przerwie. Dziś bardzo poważna sprawa, czyli ekstremalna droga krzyżowa. Wydarzenie, które ma miejsce cyklicznie i u nas, ale i też na całym świecie tak naprawdę. Ze mną jest Wiesław Brzeziński, współorganizator szczecineckiej edycji Ekstremalnej Drogi Krzyżowej. Witam cię serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Czym jest tak naprawdę ekstremalna droga krzyżowa?
Ekstremalna Droga Krzyżowa to w Wielkim Poście wydarzenie, które dla praktykujących katolików, chrześcijan nie jest niczym nowym. Różni się ona troszeczkę od takiej, jaką znamy, na którą przychodzimy do kościoła, ponieważ ona odbywa się w terenie, jest zorganizowana w czasie nocnym. Stawia przed nami bardzo duże wyzwanie, ponieważ bez względu na pogodę, bez względu na to, w jakim jesteśmy stanie, ruszamy w tą drogę, mając w tym cel, który jest też bardzo ważny i nie należy o nim zapominać.
No, no okej, ale to zaczęliśmy trochę już, już nieco wybiegając, bo, bo, bo czym jest droga krzyżowa?
Mhm.
No, wiedzą z reguły wszyscy, którzy, <laughs> a na pewno ci, którzy chodzą do kościoła. Ekstremalna droga krzyżowa to jest już krok dalej.
Mhm. No, ekstremalna dlatego, że w nocy. Ekstremalna właśnie dlatego, że bez względu na pogodę. Ekstremalna dlatego, że minimum czterdzieści kilometrów.
I, i to nie jest, to nie jest to, co znamy. To nie chodzi ksiądz od stacji do stacji, natomiast my przemierzamy tą drogę krzyżową sami.
Tak, sami, bo jest to bardzo indywidualna sprawa, dlatego że każdy tą drogę krzyżową przeżywa na swój sposób. Ona ma do czegoś prowadzić i tak jest przygotowana. I rzeczywiście nie ma z nami całej oprawy liturgicznej, jaka by była, a więc nie możemy uczestniczyć tak jak zwykle, czyli że jest ksiądz, który czyta rozważania, że są ministranci, za którymi się podąża od stacji do stacji. Tutaj robimy to sami. Sami rozważamy kolejne stacje Drogi Krzyżowej, pokonując kolejne kilometry.
No bo to nawet, nawet oficjalnie, oficjalnie jest napisane na stronie Ekstremalnej Drogi Krzyżowej, że to nie jest, zacytuję, to nie jest zwykła pielgrzymka, ale intensywna wędrówka, podczas której można doświadczyć głębokiej modlitwy, medytacji i refleksji. Jakie są najważniejsze punkty na trasie E D K?
Czy są takie punkty, podczas których coś się dzieje?
Znaczy, to cała E D K jest ważna, my tego jakoś tam nie rozbijamy, bo no, E D K to jest jednak kontemplacja, to jest medytacja, rozważamy konkretne treści, konkretne wydarzenie i to wydarzenie ma nas doprowadzić do spotkania. To jest jakby najważniejszy i bezdyskusyjny cel całej naszej drogi krzyżowej, a więc spotkania z Bogiem. Ale do tego spotkania prowadzi też wszystko to, co się dzieje po drodze, a więc kolejne kilometry, które robią swoje. Przychodzi zmęczenie, przychodzi odczucie tego, tej i też pory nocnej. Wychodzimy ze swojej strefy komfortu, czyli wychodzimy z ciepłych kapci, spod ciepłej kołderki, ruszamy w trasę, mimo że być może jest to czasami sprzeczne z wizerunkiem człowieka współczesnego i, i wchodzimy w głąb. Nie tylko w głąb lasu, ale też bardzo ważne, wchodzimy w głąb samego siebie. Weryfikujemy to, kim jesteśmy, szukamy w swoim życiu tych obszarów, tych, tych płaszczyzn, które należy poprawić. Przez udział w E D K w konsekwencji możemy stać się lepszym człowiekiem.
Jak oceniasz, jak oceniasz swoje doświadczenia z ekstremalną drogą krzyżową? Ile razy byłeś?
No ja byłem na wszystkich właściwie drogach krzyżowych. One początkowo były, wszystkich zorganizowanych w Szczecinku. One początkowo były organizowane przez kolegę, który robił to przy parafii pod wezwaniem świętego Krzysztofa. Po krótkiej przerwie, potem też i pandemii.
W dwa tysiące siedemnastym, ja przepraszam, że ci przerwę, ale to była chyba pierwsza Szczecinecka i tam było dwieście osób chyba.
Pierwsza, szczecinecka. Tak, to było, to było coś nowego. Jakby trochę też do tej pory można powiedzieć, że jest to ciągle nowe, mimo że powracają na tą drogę krzyżową ci sami, czyli tak jak ja na przykład i jeszcze inni, których znam, to też zauważamy osoby nowe, nowe, które przez jakiś czas, wiele lat właściwie myślały o tym, czy pójść, czy nie pójść, zastanawiały się. Dzisiaj wiemy i mam takie też doświadczenie, że są osoby, które po przemyśleniach podjęły decyzję, tak, w tym roku pójdę i oni już są zapisani nawet oficjalnie na stronie E D K, że są z nami w tym roku. Moja pierwsza droga krzyżowa właśnie, to chcę powiedzieć, że to ja nie wiedziałem tak na, do końca, w czym uczestniczę, w sensie takim, jak bardzo jest to wymagające.
Tak.
Byłem przygotowany, bo droga krzyżowa dla mnie nie była niczym nowym, za to ekstremalna droga krzyżowa była przeżyciem.
No bo słuchaj, no bo to umówmy się, trasa jest po prostu ekstremalna. W tym roku jest to czterdzieści kilometrów.
Mhm.
<laughs> Nocą przez, nie wiem, sześć miejscowości, no, no, no nie ma tematu.
No jest to trudne, bo oprócz tego, że to jest nocą i jeszcze przez las, to też mm, te drogi do przejścia czasami są też y, technicznie trudne, dlatego że No, jakieś takie szczęście nam tutaj trochę dopisało, dlatego że mamy teraz taką aurę też troszeczkę mroźną. Gdyby padało, ta trasa byłaby jeszcze trudniejsza, więc to też wymaga. I też na to trzeba się przygotować. Za to, to czego możemy doświadczyć, no to w konsekwencji przemiany. Przemiany swojego serca, albo też no, po prostu chęci przemiany i chęci zmiany. Spotykamy się po pierwsze z, z samym sobą, a po drugie, to co najważniejsze, spotykamy się z Panem Bogiem.
Co cię spotkało na pierwszej trasie? Jaki poszedłeś, jaki wróciłeś?
Mhm. No, byłem zaskoczony. Poszedłem, e, właściwie nie miałem żadnych oczekiwań e, i szczerze mówiąc, ja poszedłem wtedy z ciekawości, zobaczyć jak jest. Za to kontekst rozważań, kontekst też, w którym się znalazłem, w ciemnym lesie, wtedy jeszcze nieprzygotowany zupełnie, bo trochę, jak to mówią, z biegu, bez aplikacji, bez wyposażenia potrzebnego przeszedłem i to było dla mnie tak fizycznie bardzo ekstremalne. Pamiętam swój powrót do domu, kiedy stanąłem w drzwiach i żona mówi, a mówię, co się stało? Nie? Zaskoczona, bo rzeczywiście ode mnie wtedy to wymagało fizycznie bardzo dużo. Kolejne drogi już były trochę inne, dlatego że no, okazuje się, że warto się przygotować do tych rzeczy. I fizycznie, i też duchowo. Jeżeli chodzi o przeżycia duchowe, no to tutaj bardzo pomagają refleksje i medytacje tych rozważań, które są przygotowane przez autorów tego, tych, tych dróg krzyżowych. W tym roku towarzyszy nam święty Jan Paweł drugi. Wcześniej to różne konteksty też bardzo życiowe i ku mojemu zaskoczeniu są przygotowane w tak, taki sposób, że one rzeczywiście dotykają też naszego realnego życia, w którym my się znajdujemy, naszej relacji, naszej sytuacji, w której się znajdujemy. I to pomaga bardzo.
Ty wychodzisz na tą trasę i czy ty wcześniej już jesteś po spotkaniu z Bogiem, tak naprawdę? Czy ty wychodzisz sobie dodatkowo z nim porozmawiać? A czy właściwie jak to się stało, ty go szukałeś od początku?
No nie do końca, dlatego że no to jest to rzeczywiście taka inna forma też spotkania z Panem Bogiem, bo mamy go na co dzień, ja go mam na co dzień i mogę z tego korzystać, a taka forma też dania z siebie troszeczkę więcej i wyjścia, pozostawiając strefę komfortu, w której żyjemy, Jakby nam to pomaga, przybliża. Pamiętam takie sytuacje na E D K, kiedy nasze zmęczenie powoduje to, że, czy też to moje zmęczenie, bo to będę mówił może o swoich jakichś tam doświadczeniach, przychodzi taki moment, kiedy też przychodzą emocje. Emocje, które są niestety konsekwencją już zmęczenia. I wtedy człowiek zaczyna być zły i na samego siebie, i na cały świat. Zaczyna sobie zadawać pytanie, co ja tu robię? Mogłem sobie spokojnie spać w ciepłym mieszkanku, a ja tu w jakimś lesie.
Mhm.
Czasami był to mróz, bo to przecież to mamy do czynienia z doświadczeniem kilku lat. Czasami był to deszcz, czasami było fantastycznie ciepło. Niemniej jednak zmęczenie powoduje to, że człowiek zaczyna się zastanawiać nad różnymi rzeczami i dochodzi do pewnego momentu, kiedy też dotyka swojego życia, swoich własnych niedoskonałości, swoich własnych braków, jakie ma, i to wszystko w konsekwencji, czy chce, czy nie chce, powierza Panu Bogu i to nas prowadzi, to nas motywuje. Dzisiaj uważam też droga krzyżowa w konsekwencji w świecie, w którym żyjemy, czyli tak bardzo informacyjnym, kiedy bombardowani jesteśmy z każdej strony różnymi i dobrymi i złymi informacjami, warto, myślę, wyjść, żeby się też zatrzymać. Zatrzymać się i pomyśleć nad swoim życiem, pomyśleć nad swoją relacją z Panem Bogiem. Wiemy też, tutaj dodam, takie informacje też mam, że na E D K chodzą też osoby niewierzące, szukające potwierdzenia, szukające swoich racji, być może właśnie nie mamy takich informacji, nigdy nikt tego nie weryfikuje.
Znajdują?
Za to świadectwa, które są po ekstremalnej drodze krzyżowej, no dowodzą, że czasami tak jest. Jest to bardzo indywidualna sprawa i uważam, że to nie są kwestie, o których jakoś można by było szeroko mówić. Za to pamiętam świadectwo osoby, która wyszła nie wiedząc po co idzie, po prostu, jak to stwierdziła, miała trochę wolnego czasu. My wiemy i wierzymy w to, że wszystko nie zaczyna się u nas, tylko to zaczyna się u Pana Boga. I Pan Bóg nas prowadzi tam, gdzie chce, my tylko odpowiadamy, bądź też chcemy wypełnić wolę Pana Boga, a więc uważam, że nikt przypadkiem na E D K się nie znajdzie. Wszyscy, którzy idą, idą tam z jakiegoś powodu i ten powód bardzo często odkrywają na samym końcu. A wracając do tego jednego człowieka, o którym chciałem powiedzieć, on opowiada to później też po zakończonej drodze krzyżowej, kiedy był już przy ostatniej stacji, kiedy już właściwie z wielką radością Cieszył się, że to już się skończyło, spojrzał w niebo i on opowiada, że wtedy runęło mu coś na głowę, że dziś czuje potrzebę bycia w kościele, że to twierdzi, że to był taki moment zwrotny w jego życiu, kiedy dokonało się jego nawrócenie dopiero przy ostatniej stacji. A więc bardzo ważne jest to, żeby mimo zmęczenia, mimo pogody, mimo bólu i cierpienia, bo ono jest i trzeba też o nim powiedzieć, chociaż jest to bardzo indywidualna sprawa, no są efekty, są przemiany i najważniejsze, żeby nie rezygnować, żeby być, żeby trwać mimo wszystko.
Kiedy następuje punkt kryzysu po wyjściu?
Bardzo indywidualna sprawa. Niektórzy przechodzą drogę krzyżową nie czując żadnej dolegliwości, nie czując bólu.
No ale to muszą być naprawdę twardzi zawodnicy.
No tak,
czterdzieści kilometrów, ja przepraszam bardzo.
to prawda. No niemniej jednak no są taki, taka grupa hardkorowców, którzy, którzy no właśnie chyba to też wiek ma ogromne znaczenie. Ja pamiętam, biorąc pod uwagę no właśnie te czterdzieści kilometrów, pamiętam taką trasę któregoś roku drogi krzyżowej, gdzie napotkałem pewnego człowieka, który właściwie był już w takim kryzysie, że siadał już na każdym pieńku i na każdym kamieniu, na którym mógł usiąść, ponieważ nie mógł już dalej iść. I to jest rzeczywiście kryzys. Chociaż są tacy, którzy pokonują tą trasę bez problemu i bez odczucia jakiegokolwiek dyskomfortu, to myślę, że przeżycia duchowe również są i kontemplacja, rozważanie męki Pana Jezusa jakby przynoszą pewną przemianę.
To ja teraz osobiście. A jaki był twój moment takiego załamania?
Mhm. Miałem na trzydziestym kilometrze przy pierwszej swojej drodze krzyżowej, kiedy pokonywałem te kilometry,
trzydziesty kilometr, a to długo wytrzymałeś.
bardzo długo, tylko wtedy po prostu się zgubiłem. Już nie wiedziałem, czy ja jestem jeszcze na trasie, czy już nie. Pojawiły się wątpliwości i byłem bardzo bliski powrotu, czyli myślę sobie, wrócę do tej drogi asfaltowej, którą znam i jakoś do tego Szczecinka dotrę, ale nie, mówię, to jakby też chwila i zastanowienia, i tak na chłodną głowę odnalezienie właściwej drogi i dotarcia do kolejnej stacji drogi krzyżowej. To też jakby buduje, to też daje pewną radość i satysfakcję, że jednak, że jednak można i mimo wszystko trzeba iść dalej, nie? Bo to też droga krzyżowa, ekstremalna droga krzyżowa uczy pewnych rzeczy, pewnych zachowań. Myślę, że to też kształtuje człowieka tak cywilizacyjnie, a więc uczymy się powstawać za każdym razem, kiedy upadamy. Nie wszystko nam w życiu wychodzi, ale myślę, że najważniejsze, żeby powstawać, żeby starać się coś poprawiać i się nie poddawać.
I tego możemy się nauczyć na E D K.
Z rzeczy technicznych E D K ma też swoją aplikację. Ta aplikacja pomaga w wędrówkach, nie?
Tak, aplikacja jest przygotowywana za każdym razem, a więc co roku, kiedy tworzymy nową edycję E D K, tworzymy też ślad na G P S, robimy też dość okład-, dokładny opis trasy, bo ten opis można sobie wydrukować i zabrać ze sobą. Komórka jako urządzenie może zawieść, a więc może się na przykład rozładować, czy też popsuć w czasie drogi, bo też w warunkach różnych przecież wędrujemy. I to jest dość dokładna weryfikacja też tego wszystkiego, czyli tej trasy, którą idziemy, w warunkach, w których idziemy, i warto się z tym zapoznać już przed wyjściem na trasę.
Co najbardziej się przydaje na trasie, oprócz batoników?
No to też bardzo ważne. Na pewno z takich osób, z takich rzeczy, które powinniśmy mieć ze sobą, to na pewno latarka. Wędrujemy przez czasami bardzo ciemne zakamarki w naszej okolicy i też często może się okazać, że jesteśmy zupełnie sami, a więc ani z tyłu, ani z przodu nie mamy nikogo, kto by nam mógł pomóc. Dlatego warto mieć tą latarkę, warto mieć coś do picia, warto mieć ten batonik, no i oczywiście coś do jedzenia. Warto mieć ze sobą ciepłe ubrania, jeżeli pogoda jest, jest chłodno. Warto też mieć taką opcję powrotu. W związku z tym, że ta droga jest indywidualna i ona jest pokonywana indywidualnie i nie możemy liczyć na niej na żadne zaplecze, ani medyczne, ani jakieś techniczne, bądź też transport. Dlatego to my, odpowiedzialnie podchodząc do tych spraw, musimy zadbać o możliwość powrotu do domu, czy też wezwanie kogoś w razie potrzeby.
Trochę, trochę z innej bajki, tak jak już na, na koniec. W Szczecinku od, po raz piętnasty w tym miesiącu, piętnasty raz w tym miesiącu ulicę miasta przemierzała, przemierzał męski różaniec. Odbiór tego męskiego różańca społecznie bywa na ogół dobry, ale, <laughs> ale umówmy się, to nie jest dobry czas dla Kościoła i, i te odbiory potrafią być potwornie złośliwe. Jak odbierana jest ekstremalna droga krzyżowa?
Nie wiem, ale pojawił się artykuł niedawno, który też został jakoś tam skomentowany. Z tym, że my nie przejmujemy się za bardzo tymi komentarzami, bo te komentarze zwykle, moim zdaniem subiektywnym, jakby no, są opinią też dla tych, którzy to wpisują, bo często gdyby się zapytać konkretnie tych osób, które e, głównie krytykują te wydarzenia e, przy spotkaniu takim osobistym i chciałbym kiedyś tego doświadczyć, e, gdybyśmy zapytali ich, Dlaczego i po co to robią, pewnie nie dowiedzielibyśmy się nic konkretnego. Za to często jest też tak, że pewne rzeczy robi się w imię tolerancji, której się nie przestrzega. Ja bym tutaj jakoś zachęcał do większej tolerancji, bo pod niebem na ziemi starczy miejsca dla wszystkich.
Dzięki bardzo. Naszym gościem był Wiesław Brzeziński, współorganizator Szczecineckiej Ekstremalnej Drogi Krzyżowej.
Zapraszam na E D K.
Dzięki.
Temat. O tym, co ważne.